Space, got them all moving defensive. I'm out in the field, these gatekeepers, they putting up fences. But me, I got plans, plans got legs, plus plenty connections. I'm thugging in war speed, bag full of dubs, they sitting on benches. They living in the past, they're shelling with presence and future tenses. I used to vent, man, I would just hold it, save my breath. Save my breath. They ain't ready for the levels, man, they're out here moving relentless.
That lies within each of us.
Uh. Quest for the cake ain't never been so, so treacherous. So, treacherous. Sound boys moving like models and pop stars, everything electric. Everything waste. Everything these times too big, riding in Teslas. Riding in Teslas. Everything C D, yeah, turns speedy, everything feckless. Everything feckless. But the man one ride with the squad, them man are just way too reckless. Way too reckless. Second my day one dons, I'm proud to call them my brethren. Everything real, everything cold, we not into them flexes.
To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Halo tu Berlin! Łączymy się z Państwem ze Stadionu Olimpijskiego. Przekonamy się, czy obie ekipy mają jakieś asy w rękawie na dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy na mecz. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro dwadzieścia cztery i spodziewamy się naprawdę solidnej, ależ okazja teraz! Aj, blisko, słupek, ale uwaga, piłka w grze! Nie patyczkował się teraz, wybił daleko.
Byli naprawdę blisko objęcia prowadzenia, ale piłka obija tylko aluminium. Mogą jedynie westchnąć i mieć nadzieję.
Nadal coś z tego może być. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową, mocne, mierzone, ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Oj nie, na taki strzał najlepiej chyba, Jacku, spuścić zasłonę milczenia.
Ha, to uderzenie ewidentnie może trafić do internetu, ale nie będzie to kategoria najlepsze strzały tygodnia. Oględnie powiedzmy, że nie było blisko.
Matwijenko. Stepanienko. Mają w składzie kilka silnych nazwisk, postaci, które mogą wziąć na siebie ciężar gry, ale ta jedna wyróżnia się chyba najbardziej. Jak sądzisz, co tu dziś pokaże?
W każdej drużynie jest potrzebny taki zawodnik, który potrafi przyspieszyć z piłką czy bez. Swoimi zagraniami dyktuje i zmienia tempo gry całego zespołu, a właśnie to potrafi być śmiercionośną bronią w starciu z każdym rywalem.
Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Cisną tam mocno. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Burka. Dragusin. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Zagrywa w pole karne. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Zinchenko! I spokojnie broni to bramkarz. Stanciu. Piłka dla Ukrainy. Taras Stepanienko. Mikołenko. O, i to był książkowy odbiór piłki. Celne, prostopadłe zagranie. Chyba nie najlepszym pomysłem był strzał z ostrego kąta. Lepsze efekty dałoby dogranie do nadbiegających partnerów.
Też tak uważam. Tak, byłoby pewnie łatwiej skutecznie wykończyć tę akcję. No ale to zawodnik podejmuje decyzję na boisku.
Ale uwaga, jest pod presją. Matwijenko. Stepanienko. Sudakow. Konoplia. Jest coraz bliżej pola karnego. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie.
Man rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Alibek. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Teraz okazja przed nim. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Udało się odzyskać posiadanie. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. I wycofanie na przedpole. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Tak, piłka w siatce. Znowu prowadzą.
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą Państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Coman. Stanciu. Teraz będzie niebezpiecznie. I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jak? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
I ruszamy. Remisowy rezultat dwa do dwóch. Sudakow. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Rumunia z piłką. Uwaga, będą prowadzić! Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze. Udanie interweniuje bramkarz.
Dobrze to uderzył i naprawdę niewiele zabrakło, żeby dał drużynie prowadzenie. Parę centymetrów różnicy i zamiast w obramowanie trafiłby do siatki.
Nie dopisało szczęście, gdyby piłka poleciała minimalnie inaczej. Byłby gol. Teraz muszą skupić się na tym, by odzyskać piłkę. Ukraina z piłką. Dowbyk. Faul nie! Czysty odbiór w polu karnym. Alibek ma okazję, by wpłynąć na wynik meczu.
Alibek. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Zabarny. Taras Stepanienko. Popatrzmy teraz uważniej na tę akcję. Szukają tu w końcówce wyjścia na prowadzenie. Słusznie. To Ukraina rozpocznie od autu. Sychankow. Próbuje szczęścia. Znakomita interwencja. Znakomita. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga. Nie, tak uderzać nie wolno. To nie ma sensu. Piłka szybuje wysoko nad bramką.
Takie uderzenie to chyba efekt stresu. Na treningu z pewnością wyglądałoby to o niebo lepiej, ale realia meczowe rządzą się swoimi prawami.
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Konoplia. Stepanienko. Ależ poszedł na przebój. Jednak zagrożenie skasowane. Obrona zaprezentowała dobrą organizację gry. Nic się tutaj już nie stanie. Sędzia kończy mecz. Taki remis jest miarodajny, nawet jeśli nie każdego satysfakcjonuje.
Do zwycięstwa zabrakło nieco determinacji, a może i po prostu boiskowego szczęścia. I jedna i druga ekipa miała swoje sytuacje, ale ostatecznie żadna nie dowiodła swojej wyższości. Oba sztaby mają nad czym pracować.
Ja myślę, że tym meczem dokłada naprawdę solidny występ do swojego piłkarskiego C V.
Ależ to był występ. Był gol i strzał w obramowanie bramki. Aż szkoda, że to wszystko starczyło tylko do remisu, bo gdyby swoją grą zapewnił zwycięstwo drużynie, byłby to niemal występ marzenia.